But we still have our little ways of keeping eyes and ears down there, and something's going on at the Shallya Hospice.
Nie wiem, ale znacznie lepiej by mi się grało,
Whole thing reeks of chaos magic.
No.
jakbym miał na najwyższych
Go and deal with it, would you? Things are bad enough already.
opcjach graficznych.
Ja to nie wiem, no ja mam na najwyższych chyba. Mam na DirectX 11, bo na DirectX 12 to mi dziwnie chodziło, ale o wiele lepiej wyglądało. Dobra.
Nie wiem, nie wiem. Ale grafika u mnie jest słaba.
A, nie, no ja mam na maksymalnych, nie? Może być pułapka, idę tędy.
Dobra, ja idę w prawo. Zamknięte, dobra, idę.
<laughs>
Idę do dołu.
Okej. NPC za tobą idą.
Boją się o mnie, to idą. O!
O, jakiego mam ten, dasha.
Basza, basze? A ty tam sam radzisz.
Bez problemu na razie. Szukaj cały czas znajdziek, nie rozglądaj się.
No.
Si. Tu drzwi są jakieś. O, mam bombę.
Zabiłem go, bez obaw.
Ktoś idzie z pleców.
Przeładowuję. Ej, idź na plecy, tam dużo ich jest. Pomocy.
Jesteś ja, no to ja tutaj z przodu.
Ja tam nie dam im rady.
A gdzie na plecach?
No z tyłu, tam gdzie, skąd przyszliśmy.
Gasrat. Nie ma ich tutaj, nikogo.
No są tam.
Nie no, ja tutaj jestem, nikogo nie ma. Co ty tam gadasz? Typie.
No nie. Mówię ci serio.
No nie, nikogo nie ma, bo jestem na plecach przecież.
Here we are, healing draught.
Ty, tutaj miałeś ten, no, do regenerowania się. Ty, drzwi ominąłeś.
Otwórz się.
No patrzę, co tam jest wszystko.
Też znalazłem tu jakieś drzwi.
Weź poczekaj, bo jak mnie złapią, to mnie nie uratujesz.
Plądrowane.
Tutaj jeszcze jest. Walczę tu z typem.
Kurde, mocny był.
U ciebie? Są typy?
Ta, mocny był. No, waliłem się z typem.
A zabiję go już.
No, walczyłem z typem, a przeszedł obok mnie, nie?
Ej! Ej, no ale ja też ich biłem, patrz tutaj.
No co do...
Te turle całe oczyściłem.
Dobra, nie tłumacz się.
Dobra, skaczemy tam, czy jak?
Ta, na dół.
Bronię plecy.
No. Dobra, tędy. O, ktoś idzie.
Ale nie musiałeś mi go zabijać.
Nie zabiłem go.
Ej, tam jest, tam jest, tam jest, to tam skąd przyszliśmy.
Nie widzę.
Przeładowuję.
Widzę go, ale trafić go nie mogę.
Seems my flames were the hotter ratty. You.
Stąd idą. Ale dasha zrobiłem.
Thank you, Bardi. Guess all those years as a battle wizard paid off.
Zabity.
Nice.
Ten boss. Daj mi iść przodem, będę ich tankował.
To tankuj. Znaczy, no nie, to ja właśnie tankuję.
Nie, bo ty chcesz być lepszy ode mnie. Nie mogę na to pozwolić.
No właśnie nie, ja chcę wygrać.
No właśnie, ty chcesz wygrać, ja też chcę wygrać.
Ty, my współpracujemy. Tu masz skrzynkę do otwarcia na dole, weź ją otwórz.
Czekaj, idę.
O, mikstura życia. Tu masz amunicję.
I still reckon this Shallya of yours could do with a good axe.
Nie wiem, jak się zaznacza.
She's the patron of healing, Bardin.
Gdzie była?
Tu po prawej stronie, ta tam.
What healer would smash in skulls?
Dobra, pełen jestem.
Rather than get stitched up themselves.
You have to admit, it's a practical suggestion.
Gdzie jest jakaś fala?
Nie ma fali. Dźwięk będzie.
Tych żałosnych przeciwników. Ej, ej, pomóż mi.
Zabiłem. No zabiłem.
Nice. Nice, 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 nice.
Spokojnie.
Widzę, że obserwujesz mnie.
No patrzę.
Dobry towarzysz ciebie. Ej, wybuchnie to. Oj, dobra, wybuchło.
No i dostałem obrażenia. Ja nie uciekam do przodu.
To?
Ja nie uciekam do przodu, ja pomagam ci, kurde.
Ja też nie uciekam.
No jak to nie?
To ty idziesz przodem cały czas.
A, nieprawda. Teraz idę cały czas.
No patrz. Ja podążam za tobą non stop.
No to dobrze. Musisz iść za mną, bo ja jestem tankiem. O, fala będzie.
Dobra.
Tu masz miksturkę życia.
Gdzie oni idą?
Tu, tutaj.
Którędy?
Pilnuję ich tutaj.
O kurde. Ja sobie dam radę z tej strony.
No, u mnie na razie nikogo nie ma. Ale już jest. Z drugiej strony idą.
Ej, porwało mnie coś. Biją mnie.
Idę. Duszę ci wysysało.
Trochę się spóźniłeś, bo mi bardzo dużo życia zabrał.
Dobra. No, nie mogłem nic zrobić, bo akurat z pleców.
Podleczyłem się.
Dziś jest atak ten. Asasyn.
Ej, znowu mnie coś wzięło.
Ale się mu podłożyłeś, bo akurat na mnie leciał, <laughs> ale dzięki, że mnie uratowałeś.
Ja wiem, że ty to specjalnie robisz.
<laughs> Jak?
Bo chcesz być lepszy ode mnie.
No na pewno.
Tak, tak, tak.
No na pewno.
Ja już cię rozgryzę.
Oj, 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 Mati. Wszystko się nagrywa.
No i to będzie udokumentowane.
No jest, będzie udokumentowane, spokojnie.
No będzie, będzie. Północny szyb serwisowy.
Tu winda jest.
Ej, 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 w ogóle gdzie my w ogóle zmierzamy? Bo już...
Podążać mamy za śladami zwłok. Nie wiem gdzie.
Ej, a zwróciłeś uwagę, gdzie były w ogóle zwłoki jakieś?
This makes twisted sense. Nurgle and Shallya are natural enemies.
Nie, ale było ten. Nie no, leżą tu pa.
Dolne wejście serwisowe, okej.
Tutaj masz na przykład.
A, no okej.
Przecież ten, na początku było wyjaśnione, co mamy robić. Gadał typ, a my go nie słuchaliśmy.
A, no bo ty gadałeś cały czas.
Nieprawda, to ty zacząłeś gadać. Ja siedziałem cicho.
No to teraz musisz mi nawiązać do tematu, o co chodziło.
O.
Przycisnąłem, nie wiem co.
O, bo tam trzy przyciski miałem do otwarcia. Plecy?
A. Schody!
Dajesz do tego, do tunelu.
Ej, bije mnie coś grubego. Strzelał z kałacha. Idę do ciebie.
Otwórz trzy drzwi. Troje drzwi. Tu, o, mam znajdźkę.
Zabrałeś mi to.
Nic nie wziąłem, to NPC zabiera. Ty, idą.
Rzucam wam beczkę.
To dobrze, bo idą. Otworzyłem kolejne drzwi.
No.
Podpaliłem.
Dobra, dajesz do kolejnych?
Podpaliłem, drani. Były drzwi jakieś?
Tak, otworzyłem jedne. A tu?
O, co to jest?
Teraz X musimy otworzyć, pewnie tam te trzy przyciski. Fala idzie.
Gdzie? Gdzie ty w ogóle jesteś? Ty znowu uciekłeś gdzieś.
Nie ma Xa.
Doors opened. Here's another.
Jakieś kolejne drzwi otworzyłeś, nie wiadomo co.
Tu się otwiera, a nie.
Gdzie? Czemu ty wciskasz randomowe przyciski? <laughs> Tu, ej!
Ej, no nie wiem, ej, tu następne są przyciski jakieś.
No, u góry, u góry, u góry jest. Co drzwi się otworzyły.
Że ja muszę się podleczyć.
Nie. Nie to.
Aha.
Zamknęło się coś.
Fajnie, podleczyłem się i to, co się podleczyłem, to mi gościu zadał hita i straciłem.
Nie, to źle. Otworzyło się coś?
Nie wiem. Ja tu się biję z monstrum. Ej, no i coś tu jest, jakieś przejście, idę tędy. Ej, no otworzyło się, otworzyło się, no.
Ale otworzyło się. Tu idę.
Idziesz?
Idę.
Strangler! Over there, kill it! Really, Ratty? Challenge a
O, idą. Ty, a my tu nie byliśmy? Nie, nie byliśmy tu.
No nie.
Nie ma jakąś nową, lepszą książkę.
Gdzie są bandziory?
Nie wiem, tu masz miksturę życia.
Ej, podpaliłem tam chyba kogoś.
one. One.
Gdzie jest mikstura życia?
A masz. Tam, w tej skrzynce.
No to podniosłem, nie mogę mieć więcej.
A, no dobrze.
Jestem chyba struty, bo nie mogę się podleczyć bardziej.
A, no, coś tam widzę, że masz. Ale to wszyscy tak mają.
Ty też.
Ta, też tak mam. A, bo te przyciski źle wcisnąłeś jakoś dziwnie. To dlatego, ja też coś wcisnąłem randomowo. Że pewnie przez to.
Serio?
Ta.
Chodź tu, chodź tu, w dół idziemy.
Nie, czekaj, tutaj jest jeszcze coś. Jakaś odnoga do znalezienia. Idę tam. O, znalazłem księgę kolejną.
Aha. Jedną z trzech.
Ta. Ty, bo ja nie mogę... Ja nie mogę mieć tych mikstur. O! Ty poszedłeś, a mnie coś do mnie idzie tutaj.
O, atakuje mnie coś. Atakuje mnie coś.
Pomogłem ci. Zabiłem go. Chodź tu.
Jestem tu.
Szybko.
Zapomniane kanały. Gasrat. Ty, tutaj chodź, bo ty znowu gdzieś poszedłeś.
Ej, to myślałem, że ty idziesz za mną, a ja za tobą.
No nie, no ja... Fala jest, to ja się bronię.
No ja też się cały czas bronię. Bo ty zacząłeś iść w tą stronę i nagle poszedłeś w drugą stronę.
No, nieprawda. Nie no, stanąłem. Ty, bo tutaj znajdźki trzeba poszukać.
O.
Ty, jestem tu.
Idę do ciebie.
Tak, kurde, tylko że jak ja coś znajdę, to już niczego... Szczur mnie za ten... Masz coś? O, tutaj jest ten znajdźka do podniesienia. Tam coś u ciebie było, czy nie?
Ej, tu leci.
Zabity. Plecy!
Biję ich.
Biją mnie!
Lecę do ciebie.
Dobra, zabiła je. No jeszcze tam się cofnijmy, bo ja nie wiem, czy znalazłem. A nie, tu już byłem, dobra. Ty, bo ja życia nie mam. Tędy teraz chyba.
Ej, tu w prawo chodź.
No, ale tutaj jeszcze jest, czekaj, coś do znalezienia. Chodź tu, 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 tu.
Za chwilę. Sprawdzę tylko ten tunel tutaj.
Amunicję znalazłem i nic tu więcej nie ma. Dobra, idę do ciebie. O, Trangler.
Trzeba wskoczyć do tunelu.
Trangler. Bo słyszę, jak chodzi. Z lewej strony, z prawej strony.
Nie ma.
Jest tu.
Dobra, zabity.
Trzeba wskoczyć do środka.
Tak, tylko czekaj, ja jeszcze się rozejrzę. Nie, nie skacz.
Patrzałem tam.
No nie skacz. Dobra, nic nie ma, bo ja już nie... A, tu już zeskoczyłeś.
No bo za późno powiedziałeś.
No nie, no mówię, że nie skacz.
Ja...
Ty, no bo ja już znajdziek nie mogę brać.
No znalazłeś teraz.
No nie, ja nie mogę już brać więcej.
Czemu?
Bo to zajmuje jeden slot, nie?
No.
Ja nie mogę więcej brać. A to krasnolud. Dobra, stoimy tutaj i się bronimy.
No. Ja ich spróbuję ściągać z daleka. Kuszy. Przeładowuję broń mnie.
No, ja cię tu bronię. Gdzie jest gasrat? Tam gdzieś... O nie, biją mnie.
Pomocy.
Jak mam ci pomóc? Nie ma ich jak dużo, o, koniec jest. Weź rozejrzyj się, czy tutaj nie ma nic ciekawego.
But what we have here works for me.
Patrzę, szukam.
Miksturki są. O, podniosłem coś. O, jakaś skrzynka.
Nie powinniśmy się rozdzielać.
O! A nie, tutaj jest... O, ja sobie to... No, nie powinniśmy się rozdzielać, no to czemu, gdzie idziesz? Nie, no tam.
Znalazłeś coś?
Znalazłem do leczenia.
To jakąś księgę ponoć znalazłeś, jedną z trzech, tak?
Dwa, mam dwie, taką. To ja mogę tobie dać księgę? Nie, nie mogę, musiałbym ją podnieść. O, Wrangler. Dobra, zabity.
Zabity.
Jeszcze jeden, gasrat. A, już zginął.
Co tutaj fioletowego leży? Będziemy to podnieść.
Jakieś zwłoki martwe.
O.
Dobra, jeszcze tutaj zobaczę. I...
A i da się tu sprintem biec, czy nie?
Chyba nie. Nie no, da się, pod shiftem. Nie, tu nic nie ma.
Nie da rady.
Da się, tylko chodzimy po wodzie chyba i dlatego. Albo jakiś... olej? Nie no.
I'll bear that in mind.
Nie ma tutaj shifta. O, tu może sobie amunicję uzupełnić.
Jest na full.
Dobrze.
Zaraz jak my się wracamy, czy co my robimy?
Nie wiem, czekaj, bo tutaj trzeba zejść, ale ja tutaj zobaczę w drugą stronę.
Dobra, idę za to.
O. Mam kolejny fragment. Nice. Dobra, i dajesz. Książęce zejście.
Idę.
O, uważaj. Atak z cienia. Asasyn.
Jestem na dole.
Gdzieś na dole, gdzieś tu asasyn biegnie.
Gas rat! Did you not see it?
Pusto. Gdzie są?
Asasyn gdzieś biegnie.
Ej, biegną tam.
Ty po schodami idzie. Zabiłem. A to jakieś przejście było. Tu znalazłeś coś? Nie, tu jest ten.
Idą z przodu.
Daję, wali.
Wale, wale. Ale ich pocięliśmy, co?
Pocięci.
Cały czas do przodu.
Tak, idziemy.
Idę sprawdzić na lewo, może jakaś znajdźka będzie.
Okej, ja pójdę naokoło tego i zobaczę. O, mam skrzynkę.
Możesz coś z niej wziąć, czy masz ją podnieść?
Eliksir siły. O, mam tutaj księgę. Chodź, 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 chodź.
Idę.
Tu weź ją podnieś. Tu leży.
Jest.
Okej. Dwie mamy.
Dwie z trzech znalezionej.
Tylko że więcej nie podniesiemy, bo boty chyba nie mogą podnosić ksiąg.
Tak? I co?
No, bo ja im chyba nie mogę im... Nie mogę im dać. Czekaj, tu jeszcze. Tu masz ten zestaw do leczenia.
Ej, gdzie jesteś? Dobra, widzę cię, idę.
Beczka prochu. Nie tu, z drugiej strony. Ej, złapał mnie!
Biegnę.
Nice. Tu masz ten, życie. Tu. Możesz się uleczyć. Tylko weź, ulecz się i weź książkę. Musisz ją ten, bo ona zajmuje ten zlot na leczenie.
No, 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 no.
Dobra, ja już zeskoczyłem.
Jestem.
Nice. Ty księgę opuściłeś. No.
Widzę cię.
Boss!
Robię dasha. Wal go.
Na zdrowie, dzięki, dzięki.
Dobra, zabity na zdrowie.
Ej, cały czas upuszczam tą księgę.
Dobra. No bo wiem, bo ona...
Ej, ale my już nie znaleźliśmy tej trzeciej i przypadkiem jej nie zostawiliśmy?
Nie, nawet byśmy jej nie podnieśli. Ona ten, ona... Ona zajmuje ten zlot na ten, na życie.
A.
Plecy.
Ty wszystkich zabijasz mi.
Jak? Nie zabijam wszystkich. Dobra, i weź tu się bronimy, nie idź dalej. Gasrat. Dobra. Dobra, z tyłu nikt nie idzie. Dajesz w dół, skaczemy.
Dobra.
O, tutaj boss.
Not sure what they're up to, but it has to be stopped.
Zakłóć rytuał.
Skaczemy na dół?
Nie wiem, co mam zrobić.
Biegnę za tobą. Szefie.
Co my mamy zrobić?
Nie, wskoczyłem do środka. Ej, tu jest typiara! Strzelam w nią!
Wiem właśnie, ale co my mamy zrobić? Ja nie wiem pojęcia.
Strzelaj w nią! Ona ma pancerz!
Pozostań w kręgu.
Ona ma pancerz, który trzeba zbić.
Nie, chyba nie właśnie. Pozostań w kręgu. Nie, nie jestem w tym kwasie. Właśnie nie wiem, czy coś trzeba. Chyba nie, nic się nie da zrobić.
Zabiją mnie zaraz.
To się ulecz. A nie, nie może się uleczyć. No mnie też zaraz. Czyli obok mnie.
Bij go!
Zabity. Poison rat. Bo gdzie?
Osłaniaj mnie! Zabili mnie!
Wiem. Ja ci nie pomogę, bo mnie też zaraz zabiją.
Walcz tam dalej.
O, kłócą się.
Nie wiem, o co chodzi, co trzeba zrobić?
Czekać chyba. Pozostań w kręgu na aktualnie mamy. Pod F masz jakąś specjalną zdolność, nie? Twoja postać.
Zużyłem, zużyłem, zużyłem.
Dobrze.
Pamiętam, że mam taką specjalną moc. Strzela we mnie coś tam z dołu.
You're gravely wounded, Saltfire.
Dostałem.
Zabili mnie znowu, ja.
Get up, Hunter.
Cucę cię.
Nice.
Dobra.
Oni zeszli na dół?
Wrangler. To oni skaczą. Plecy. Ty, zaraz umrę.
Gdzie jesteś?
Dobra, tam mamy teraz uciec. Ucieknij przez most.
Gdzie jesteś?
Plecy jestem. Ja skaczę.
Dobra, ja też. Biegnę. Będę osłaniał cię z kuszy.
Nie, nie, chodź, chodź, chodź. Chodź, idziemy. Dobra. Idziesz? Idziesz.
Lecę, lecę.
Szybko, szybko. Ale chyba akurat nie idą żadne te. Dobra, chyba nam się uda. Skacz. Dobra, uciekamy przez most. Chyba się udało. Jeszcze ten PC wejdą.
Yeah.
Nice.
Uhu. Udało się. Zwycięstwo.
Konwokacja rozkładu.
No powiem, że niezła bójka jest. Jak ty myślisz?
A całkiem, całkiem. Mi się podoba.
Mm.
No, dwa levele dostałem. 14 poziom już mam.
Jak ja odblokowałem coś jakiś, kurczę, łowca nagród. Same skrzynie. Proszę bardzo. Prawie 8. level.
Skrzynia pancernego żołnierza. Nice. O, byłem... Ile mam? Zabici wręcz 208. Ty więcej zadanych obrażeń miałeś.
Aha.